Kanony piękna zmieniały się na przestrzeni lat, tysiącleci. Tak naprawdę z czasem mamy różne trendy na ciało, co też nie jest okej, bo ciało nie powinno być trendem, ponieważ każdy z nas ma je inne, tak? Jakby jesteśmy zbudowani w różny sposób. Ale rzeczywiście kiedyś było tak, w tych czasach jakby i w starożytnych, potem też w około XVI wieku, że te takie rubensowskie kształty tak zwane były bardzo w trendzie. Ale niezależnie od tego, czy w trendzie mam aktualnie bardzo szczupłe ciało, czy ciało właśnie curvy, czy grubsze, no nie powinno być czegoś takiego jak trend na ciało, bo to automatycznie sprawia, że osoba, która się w niego nie wpisuje, może mieć jakieś trudności, tak? Jakby w codzienności może na przykład zostać zdyskryminowana, może czuć się w sposób mniej pewny siebie. Więc myślę, że warto jest jednak, żebyśmy po prostu, żeby trendem stała się różnorodność. O, jakby trend na ciało, niech będzie różnorodność i to, że każdy z nas ma inne ciało.
To chyba jest trudne w takich czasach, kiedy jest wszędzie promowane ćwiczenie, siłownia, fitness.
Znaczy, czy jest to trudno? Oczywiście, że tak. Jakby dane mówią same za siebie. Polskie nastolatki mają najgorszy obraz swojego ciała w Europie, bo cały czas gloryfikowane jest to bardzo szczupłe ciało. Ale myślę, że też to, że ja byłam w Top Model i mam nadzieję, że w kolejnej edycji pojawi się kolejna dziewczyna plus size i to, że gdzieś tam ta różnorodność zaczyna się pojawiać na salonach, powiedzmy, to też sprawi, że będzie lepiej, jeżeli o to chodzi.
Siema, tu Wiki. Jeżeli spodobał wam się wywiad, to subskrybujcie przeambitni.pl.